Siemka, dzisiaj przed chwileczką dostałem paczuszkę z Fingerboard Store. Jak wiecie, jest to firma w Niemczech. Tak, to jest Fingerboard Store. Chyba widać moim zdaniem. Od Kataryny Schutz. To jest, tak jak mówiłem, z Niemiec. Ogólnie wysyłeczka bardzo szybko. Znaczy, to jest jedyna paczka, którą wysłali mi po 3 dniach. Zazwyczaj zamawiałem już 3 razy. Tamte dwie paczki wysłali mi po jednym dniu. To jest ta paczka priorytetowa niepolecona. Ta akurat do wagi tam chyba, nie pamiętam jakiej, 100 gramów to kosztuje 3,80 euro. Więc może otwórzmy. Chyba będę musiał tak. A, mam nożyczki. Otwórzmy tak. Nie chcę też jakichś tam naklejek, bo zazwyczaj z Fingerboard Store naprawdę fajne gratisy przychodzą. Fajne gratisy, to znaczy naklejki. A ja naklejki bardzo lubię zbierać. A z Fingerboard Store nieważne za ile zamówisz, takie dużo naklejek. No, ta paczuszka jest już pewnie otwarta, tak jak mówiłem. Tak to wygląda wszystko w środku. Zamawiałem głównie tape. To może zaczniemy od wlepeczek. A, w sumie wysypię wszystko. O, powiem szczerze, fajnie, fajnie. Kopertę tu. No i tak. O, na tej naklejce strasznie mi zależało, znaczy się. Naklejka Berlin Wood. Tak, wlepka Berlin Wood. To zielona, naprawdę strasznie mi się ona podoba. A nigdy jej nie miałem. Wlepka Evolve, czy to się tam czyta. Fajna, taka duża. To jest No Allowed SI Berlin. SI Berlin, wlepeczka. Fajna pomarańczowa, fajnie się świecą wszystkie. O, Berlin Wood to zwykła. Nie wiem, czy to tak ma być, ale tu jest trochę mniej niż tu. Tego czarnego. Chyba krzywo wycięta, ale i tak fajna. Fingerboard Store. Fingerboard Store. Dwa rodzaje dostałem. Taką i taką. O, shit. Hessens. Chyba, nie wiem. I Wayne Harris. Fajna wlepka. No i to, co zamawiałem głównie, to jest FBS Extra Smooth Tape. To jest to nowe opakowanie. Tutaj wszystko piszę z tyłu. Tu jest 5 liści tape'u, wymiar 35 na 100 i zawiera kartkę naklejek. Tak po angielsku oczywiście piszę. To jest ta kartka naklejek. Są tu różne wlepki typu Low Pro, Berlin Wood, jak można zauważyć, to Shit, Hessens, czy jak to się tam czyta. Szczerze nie wiem. To Fingerboard TV i wlepki Fingerboard D. No i tak dalej. No i to tyle. I naprawdę chciałbym polecić zakupy od pani Katariny, czyli Katarzyny chyba.
Tejpik kosztował 8 euro. Zamawiałem go jeszcze zanim przyszedł do mnie mój tape, czyli tape Magiś. Bo po prostu już nie miałem tejpu. Ale okazało się, że tape przyszedł. No ale przyda mi się na pewno. To jest jeszcze raz tejpik. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wlepeczek. O, 8 jeszcze ta zielona, bardzo fajnie. Naprawdę szczerze polecam ten sklep. Zapraszam do subskrypcji, jak i do innych filmików. Elo.